Cześć, słuchajcie, dzisiaj szybki tip z budowy, jak oszczędzić na wymianie grzejników. Zobaczcie, jakie monstrum tutaj miałem. Było to przy ścianie dołączone. Grzejnik, który by ogrzał chyba całe 40-metrowe mieszkanie. Natomiast no, nie jest mi on w ogóle potrzebny. Z racji tego, że podzieliliśmy mieszkanie na więcej pokoi, a sam duży pokój na dwa, trzeba było zrobić dwa mniejsze grzejniki. Pierwotnie pomysł był taki, żeby ten duży grzejnik usunąć i zastąpić go nowym grzejnikiem, takim aluminiowym, panelowym, jakie są w markecie. Natomiast i tak dwa grzejniki, które są w tym mieszkaniu, były w porządku. Stare, poczciwe, żebrowe, sześciożebrowe grzejniki, które były w porządku. Na początku chciałem wymienić wszystkie grzejniki na nowe, natomiast po konsultacji z hydraulikiem ustaliliśmy w ten sposób, że te grzejniki żeberkowe, które są w porządku, które są ok, one zostają. Natomiast dorzucamy inne grzejniki żeberkowe z innych rozbiórek, z innych remontów, mniejsze, tak żeby też spokojnie wystarczały. No i dzięki temu kosztowo jak to wyglądało, oszacowałem, że wymiana czterech grzejników razem z wszystkimi zaworami, z robocizną, to koszt rzędu około 2,5 tysiąca złotych. Natomiast ta usługa, którą dla mnie zrobił hydraulik, razem z materiałem, razem ze starymi grzejnikami, to koszt około 500 złotych. Finalnie mam w mieszkaniu fajne, sprawne, stare, poczciwe, żeberkowe grzejniki, częściowo nawet z nowymi zaworami. I dzięki temu również oszczędziłem około 2000 na samych grzejnikach, które i tak są sprawne, które i tak dobrze grzeją. Także zawsze zastanówcie się, czy warto wymieniać wszystko na nowe, bo przecież jeżeli coś działa, to nie wyrzucajmy tego.